Yo, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Złotówa i dzisiaj e, nag nagrywamy sobie My Summer Car, jak widzicie, e, tak, nagrywamy My Summer Car. Stworzymy sobie nowe konto. Oczywiście Złotówa, pierwsze imię dajmy Mateusz, bo dlaczego już by nie. Tylko czy moje pierwsze... Mateusz, o, Mateusz Złotówa, tak. Zaczniemy sobie od gry. Intro chyba każdy widział z My Summer Car generalnie. Ale niech leci, a co tam się będziemy... Na pewno na początku będziemy musieli złożyć samochód, yy, co nie będzie łatwą, łatwą częścią. Znaczy no generalnie łatwo, łatwo jest złożyć ten samochód, ale no... Yy, yy, tak. Ale no... <laughs> Złóż samochód, jak już go robiłeś parę razy, nie? Dobra, po prostu skipnijmy to. Jest dziewięćdziesiąty dziewiąty piąty, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. To jest rok naszego... naszej postaci, z, yy, znaczy jak nasza postać już miała pewnie, nie wiem, z dwadzieścia trzydzieści lat. Nie mam pojęcia. Jak widzicie, mamy trzy tysiące. O, jesteśmy w pokoju, dobra, ładnie. Wszystko płynnie działa. Dobra, obejdziemy sobie. Tutaj mamy łazienkę, czyli tu będziemy wszystko zapisywać. Tu mamy telewizor i wszystko inne potrzebne. Tutaj mamy... O, wagę mamy. Ważymy siedemdziesiąt dziewięć kilo. Tu nic nie ma, tu jest ze spokój rodziców generalnie, więc... Tak. O kurczę. Na start dostajemy Radar Buster, czyli to jest... Radar Buster to jest generalnie coś takiego, co przekazuje tak jakby gdzie stoi policja. Mamy browę, browca, mamy jedzonko. O, mamy jedzonko na starcik, jak super. Tutaj mamy półki, na których nic nie ma. Tutaj mamy takie coś, znaczy no takie coś. Tutaj mamy generalnie automat. Tu mamy prysznic i tu mamy saunę. Dobra. Wyjdźmy może na zewnątrz, zobaczymy co i jak.
Okej, mamy wrak naszej Satsumy. A, czekajcie. Ja zawsze mnie zastanawiał... Tak, to był liścik. Nie bądź leniwy, napraw samochód, napraw stary samochód twojego taty. Yy, van wuja może być pożyczony. Czyli tak jak myślałem. Nie pij alkoholu. Wrócimy, kiedy się znudzimy. Twój, twoja mama i twój tata. Dobra, nie pij alkoholu, a zostawiam nam skrzynię. Dobra, na razie to zostawmy tutaj w sumie. Nie będzie. Niech sobie stoi jak na razie. No i co? Zaczniemy pewnie od przedniego zawieszenia. Przelecimy jeszcze szybko przez katalog. Mamy... Da się to wyłączyć? Nie da się, dobra. Mamy kratkę. Kratkę, Jezus. Mamy roletki. Mamy spoiler. Nawet dwa. Maskę, przód, mamy opony, mamy wszystko generalnie. Ale my sobie na początek zamówimy lepsze klucze. Znaczy niech list sobie tutaj poleży. A my się zajmiemy tym, żeby samochód stanął na koła jak najszybciej. Oj. Tego tu jak na razie potrzebujemy. Podłożę sobie lewarek tutaj. Gra jest trochę nierealistyczna, no ale no cóż, no nie możemy wymagać czegoś od y, takiej gry. No ale dobra. Dajmy kratkę. Znaczy krata, tak to się jakoś nazywało, nie pamiętam. Dobra, i teraz potrzebujemy klucze. Otwórzmy klucze i na jakim kluczu była przednia ramka? Na dziesiątce chyba, tak? Tak. Coś mi gdzieś brzęczy i mnie to denerwuje. No ale cóż. Dobra. Mamy zamontowane... Zamontowany przód. A nie mamy kół. Czy wy to też widzicie, że my tutaj nigdzie, ale to nigdzie nie mamy kół? Czyli wychodzi na to, że albo zamówimy sobie nowe, albo będziemy szukali tamtych, które są nam potrzebne. Czy to też jest na klucz numer dziesięć? Tak, to też jest na klucz numer dziesięć. Okej.
Ale jeśli nawet będziemy szukali kół y, potrzebnych do naszego samochodu, to pewnie i tak to zrobimy na live'ie, które będą się odbywały z, te, z tej gierki. I mean, I hope so. Musimy to jakoś przyczepić. Przy, przy, za, dokręcić. Sobie. Próbowaliśmy wszystkie klucze od dziesiątki. Jedenaście. Dwanaście. O, jest, dwu-, dwunastka. Jest klucz numer dwunasty. Się poprawię na fotelu tutaj. I lecimy dalej. Nie, to jest na tamtą stronę i tu jest nasz... nasza tarcz hamulcowa i to będzie czternaście, jeśli się nie mylę, tak. Dobra. I tutaj znowu będzie ta sama akcja. To. Hmm. Myk. Dobra, dziesiątka. Tak? Nie. Ej. To nie jest dziesiątka. To jest dziesiątka. Tak, generalnie zrobię z tego dwa odcinki. No tutaj na razie zmontujemy sobie przód, yy, skończymy z przodem, chyba że mi wyjdzie krótki odcinek. Oj, to wtedy zrobię jeszcze montowanie tyłu. Bo tutaj mam podglądzik, jak mi to wychodzi wszystko, a widzę, że tutaj już prawie skończyłem. Pozostaje mi tylko jeszcze tutaj yy, cztery, pięć części mi zostaje na przód, a więc no nie jest tak dużo, jak myślałem. Chociaż mogłoby tego być mniej. Dobra, i teraz mogę chyba opuścić już samochód z tego, co myślę. Obniżenie samochodu na lewarek tu. I zamontujemy sobie to na lewą stronę. Hopa. Od razu skoczymy to, zamontujemy na prawą stronę. Hopa. Od razu to też zamontujemy. Dobra. Więc teraz tak.
Zamontujemy to. I myślę, że na następnym odcinku... Znaczy, bo ja pojadę generalnie, zrobię zapasy pewnie, znaczy zrobię zapasy. Ogarnę, co tam potrzeba, żeby was tutaj nie zanudzać na odcinku, żeby już po prostu skończyć Satsumę jak najszybciej, tak? I wtedy później już będziemy lecieli z dalszą robotą, czyli elektryka, yy, nie elektryka, no wszystko, no nie? Ale tak jak na razie to myślę, że ogarniemy sobie yy, tutaj część tego, jak na razie przed przodu. No i tak, jak ogarnę sobie przód, to będę mógł ogarnąć sobie całą resztę. W sumie po ogarnięciu całej reszty będziemy już generalnie byli w stanie, żeby <laughs> zaczynać montować środki, nie środki i wszystko inne, co się da. No i tak. Aha, tu mam jeszcze w środku ta, ta? No. I to idzie na jak... O, też na ten sam klucz, więc generalnie fajnie. I fajnie, podoba mi się to. Na następny odcinek, jak już się uda, tutaj z przodem, będziemy robili tył. Dobra. O nie, nadal nie, kurde. <laughs> Klucze mnie się tu nie zgadzają. Taki mały ten. Tak, tak mała ta śrubka wygląda, a ona przechodzi na dwunastkę.
Dobra. Tutaj już będziemy mieli pewnie wszystko zrobione, tak jak myślę. I będziemy mogli kończyć ten odcinek generalnie. Dobra. To już generalnie jest wszystko z przedniej części. Tylną częścią zajmiemy się w drugim odcinku, żeby była leciutka przerwa tam pomiędzy przodem a tyłem, żeby nie było takiego <laughs> zamieszania, że tak powiem. Generalnie samochód jak na razie prezentuje się tak. Ma on już przód prawie cały zmontowany. No i co? Mi się, my się widzimy w następnym odcinku. Cześć!